Cześć, z tej strony Lukiee, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiejszy odcinek jest szczególny z dwóch powodów. Po pierwsze, ten materiał jest nagrywany w okresie trwających świąt Bożego Narodzenia, więc jest to dzień, w którym zapewne większość z was spędza ten czas wspólnie z rodzinami, a drugi po części wiąże się z tym pierwszym, ponieważ korzystając z tej okazji, że są święta, my też również postanowiliśmy, że na naszym serwerze zorganizujemy fajny event, w którym wszyscy wcielamy się w rolę Mikołaja i wręczamy prezenty wylosowanej wcześniej osobie. Mi oczywiście też zależało na tym, aby fakt wręczenia takiego prezentu został udokumentowany na odcinku. W tym miejscu, dokładnie tutaj w tej skrzynce, znajdują się wszystkie elementy mojego prezentu, który zamierzam wręczyć osobie, którą ja sobie wylosowałem. Są tutaj między innymi sztabki złota i żelaza, jest też również szyba, gdyby przydało się zrobić jakieś okna, ale także jest zenchantowany łuk, no i oczywiście strzały, jak i również cały zestaw uzbrojenia zrobiony z żelaza. Myślę, że przyda się również piec i łóżka. Co jest również ważne, całość uzupełnia tutaj również stół rzemieślniczy, czy książka z piórem, gdzie są oczywiście życzenia, a także ciasto, żeby troszeczkę osłodzić ten prezent. Ja sobie oczywiście spakuję całą zawartość tego prezentu, a następnie pójdziemy sobie w kierunku miejsca zamieszkania tejże osoby, która otrzyma ten prezent. Kto jest tą osobą? Za chwilę się o tym przekonacie, ale zanim ruszymy w drogę, słuchajcie, chciałbym tu też podziękować za prezent, który ja otrzymałem. Moim Mikołajem okazał się tutaj Truposz, a sama zawartość tego prezentu wygląda w ten oto sposób. Bardzo Ci dziękuję, Truposz, za podarunek, a przede wszystkim za tą rybę, którą do końca tych świąt na pewno skosztuję i również życzę Ci zdrowych i wesołych świąt. A my już ruszajmy w drogę z naszym prezentem.
Jesteśmy oczywiście na miejscu, słuchajcie. Stoimy właśnie przed budynkiem Pure Pia, ponieważ to ona jest właśnie tą osobą, która otrzyma właśnie zawartość tego prezentu. Mam nadzieję, że prezent Ci się spodoba. No i przyda Ci się na dobry start przygody z Minecraftem, bo wiem, że też e, przymierzasz się do startu. A na święta życzę Ci, aby wszyscy je spędzili w spokoju i zdrowiu, bo ono jest przecież najważniejsze. Także e, zawartość tego prezentu znajduje się tu oto w tym miejscu. Jak sobie zalogujesz się do gry, to on już będzie czekał na Ciebie w Twoim domu. E, w domku. W każdym bądź razie to by było wszystko. To był taki krótki odcinek, w którym tutaj wręczam prezent na Mikołajki. Oczywiście Mikołajki były już dawno, natomiast no akurat my żeśmy organizowali je na czas tych świąt. Także to by było wszystko z mojej strony. Jeżeli odcinek też Wam się spodobał, zostawcie oczywiście e, ocenę i komentarz, co też dzięki czemu też będę wiedział, że e, jest e, zainteresowanie tą serią i jest też również, e, no i też dzięki temu będę wiedział, co należy w tych odcinkach poprawić. Także dzięki Wam za oglądanie i życzę Wam wszystkiego dobrego w te święta. I jak i również, no, żebyście mogli, żebyście wypoczęli i w pełni sił wrócili do szarej rzeczywistości. Także dzięki Wam za oglądanie i życzę Wam wszystkiego dobrego.